Nie ucz świni śpiewać, bo i ty stracisz czas i świnie zdenerwujesz. Takie zdanie przeczytałem kiedyś w jednej z książek, powtórzę je. Nie ucz świni śpiewać i ty stracisz czas i świnie zdenerwujesz. Dla tych wszystkich oczywiście rozumiem, że to jest pewna metafora i nie o świnie tutaj chodzi, ale dla tych wszystkich, którzy mogą myśleć, no jak możesz tak mówić o ludziach, no właśnie. Czytamy kazanie na górze, 7 rozdział Ewangelii Mateusza, w wierszu 6 Jezus niespodziewanie mówi tak. Nie dawajcie psom tego, co święte, i nie rzucajcie swoich pereł przed świnie, by ich nie podeptały nogami i obróciwszy się, nie poszarpały was samych. Jezus przyrównuje pewne zachowanie ludzi do zachowania psów, a inne zachowanie ludzi do zachowania świń. To podobnie pisze Piotr w swoim liście, powrócił pies do tego, co sam zwymiotował, i świnia umyta do kałuży błota. Mówiąc o ludziach, którzy poznali Jezusa, odwrócili się od swojego grzechu, a później wrócili do swojego grzechu. Czyli są pewne zachowania, są pewne postawy w człowieku, w których, uwaga, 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 nie głosimy Ewangelii. Mądrość Biblii polega na tym, że pokazuje nam zawsze zarówno reguły, jak i wyjątki. Regułą jest to, że mamy głosić Ewangelię. Przez wiele lat fragment, końcówka Ewangelii Marka, gdzie Jezus mówi: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Każdy, kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony. Kto nie uwierzy, będzie potępiony. A tym zaś, którzy uwierzą, te znaki towarzyszyć będą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk. I jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą, a ci odzyskają zdrowie. Po rozmowie z nimi Pan Jezus został wzięty do nieba. Oni poszli, głosili Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi, potwierdzał naukę znakami, które jej towarzyszyły. Ten fragment wyrecytowałem z pamięci, ponieważ czytałem go tyle razy. Podobno jeżeli w krótkim okresie czasu przeczytasz coś 90 razy z takim skupieniem na tym, nauczysz się tego na pamięć. Ja ten fragment wiele lat czytałem, wiele lat się nimi, dziesiątek lat się tym fragmentem modlę i to jest Boża zasada. Bożą zasadą jest głosić Ewangelię. Nawet Paweł pisze do Tymoteusza, głoś w porę i nie w porę, czyli w różnych okolicznościach i to jest reguła. A co jest wyjątkiem? Tak? To jest bardzo ważna zasada, są reguły i wyjątki. Kiedyś przeczytałem tu o Johna Maxwella, takiego chrześcijanina, ale eksperta od spraw przywództwa światowej klasy, eksperta, który powiedział tak: w życiu są reguły i wyjątki, ale życia nie budujemy na wyjątkach, tylko na regułach. A tutaj Jezus mówi o wyjątku, więc ten wyjątek też musimy wziąć pod uwagę. Jest taka postawa ludzi, w których oni, jeżeli będziemy mówić im Ewangelię, jeszcze bardziej będą zatwardzać swoje serca. I teraz, jeżeli oczekujesz taką listę zasad, To ta lista zasad chyba nie istnieje. Ja przynajmniej taki nie znam. Ale mogę podzielić się kilkoma przykładami z mojego doświadczenia. Pamiętam pierwszy raz, kiedy nie znałem jeszcze tego reguły, wyjątki, kiedy świeżo się nawróciłem, minęło kilka miesięcy, wszystkim, gdzie tylko się dało, mówiłem o Jezusie. I pamiętam taki moment, byliśmy młodymi ludźmi w szkole średniej, byliśmy na jakimś tam ognisku i na tym ognisku byli ludzie z tej wspólnoty charyzmatycznej, w której byłem, ale też poprzyprowadzali swoich znajomych. I był taki chłopak, który stał z boku, miał taki trochę cyniczny wyraz twarzy, ale widzę, że nikt z nim nie rozmawia, to mówię, dobra, podejdę. Zaczęliśmy rozmawiać, a on mówi, ty też z tych świętoszkowatych, czy z tych normalnych? Ale jakoś ominąłem odpowiedź na to pytanie, zaczęliśmy rozmawiać i on po prostu, każde słowo to była kpina, szyderstwo z tego wszystkiego, co tutaj się działo. I chciałem opowiedzieć mu o Bogu, ale czułem naprawdę taki głęboki wewnętrzny sprzeciw. I powiem wprost, nie był to strach przed tym, że on mnie wyśmieje. Nie, w tamtym momencie się tego nie bałem, ale czułem wewnętrznie, że nie powinienem mu mówić o Bogu. Ale tak sobie myślę, no czy naprawdę nie, każdemu trzeba mówić o Bogu. I zdecydowałem w pewnym momencie, że powiem mu moje świadectwo, powiem, jak doświadczyłem Boga. I kiedy już się do tego zbierałem, on niespodziewanie mówi, wiesz co, muszę już iść i poszedł sobie. Ale do dziś pamiętam niektóre teksty, mimo że to już minęło naprawdę sporo lat, z 35 lat, pamiętam jego niektóre z tych szyderczych tekstów. On nie miał dyspozycji na to, żeby w tamtym momencie mu głosić Ewangelię. Co można zrobić w takich momentach? Można się za takich ludzi modlić. Druga rzecz, kiedy nie głosić Ewangelii, istnieje coś takiego jak prawo do bycia wysłuchanym. Czyli na przykład jeżeli z kimś pracujesz, tak, w jednym zakładzie pracy i niektórzy chrześcijanie myślą tak, idę tam do pracy, więc będę wszystkim głosił Ewangelię. Pytanie, czy masz do tego prawo, i nie mówię tutaj o prawie takim, prawie pracy, ani takich przepisach prawa ludzkiego, tylko mówię, prawo do mówienia o Bogu zdobywasz wtedy, kiedy jesteś dobrym pracownikiem, kiedy jesteś przyjacielski dla innych ludzi. Wtedy w naturalny sposób zaczniesz mówić o Jezusie. Moje doświadczenie jest takie, że pracując jako konsultant z właścicielami firm, jeżeli pracuję z nimi dłużej, jeżeli to jest jakiś dłuższy proces, nie jednorazowe spotkanie, prawie zawsze, wydaje mi się, że zawsze, ale będąc ostrożnym powiem, prawie zawsze mam okazję do tego, żeby opowiedzieć im o Bogu. I robi się to w zupełnie naturalny sposób. Przez rozmawianie o tym, co ważne w życiu, dochodzimy do tej kwestii. Kolejna rzecz, w której potrzebujemy zastosować te słowa Jezusa, to są często nasi najbliżsi, albo nasza rodzina, najbliższa rodzina, albo nasi przyjaciele, znajomi. Czasami tak bywa, że ktoś się nawraca, albo prawie zawsze tak bywa, że ktoś się nawraca, mając już wcześniej grono znajomych, którzy którzy nie są wierzący. No i później czasami trzeba zerwać z tym środowiskiem, jeżeli ono prowadzi nas do grzechu. Tak, jeżeli ktoś był w gronie ludzi, nie wiem, systematycznie się upijających albo popełniających jakieś przestępstwa, to wiadomo, że musi się do nich odwrócić, ale to są skrajne i rzadkie przypadki. Natomiast normalnie zostajemy w kręgu tych znajomych. I teraz pytanie, jak im mówić o Bogu? Ja myślę, że adekwatnie do tego, jak oni chcą o tym słuchać. Nie jest niczym złym powiedzieć, że się nawróciliśmy, ale też oceniać to, tak, rozeznawać może, w odpowiedzi na wczorajsze nagranie, rozeznawać, czy rzeczywiście oni są otwarci i chcą o tym słuchać. Tak naprawdę znają nas i jeżeli zmiana, która się dokonała w nas, jest prawdziwa, to oni to zobaczą i sami o to zapytają. Więc to kilka takich wskazówek. I teraz ja absolutnie nie mówię o tym, żeby nie mówić znajomym, natomiast żeby być w tym mądrym. To na zakończenie taka anegdotka. Pamiętam taki młody chłopak, który się nawrócił i jakiś czas po nawróceniu, myślę, że to było parę tygodni, postanowił powiedzieć mamie, że doświadczył Boga. No i ponieważ wiedział, jak się mówi świadectwo, mówi o tym, co było przed spotkaniem z Jezusem, jak doszło do spotkania z Jezusem i co to zmieniło, więc mówi tak: mamo, znasz mnie przecież najlepiej, wiesz, jakim byłem leniem, nie chciałem się uczyć, wiesz, jak do ciebie burczałem, jak nie spełniałem swoich obowiązków i dużo innych rzeczy, które mógłbym powiedzieć. Ale któregoś dnia kolega powiedział mi o tym, że Jezus mnie kocha i że za mnie umarł. I wiesz, ja uklęknąłem wtedy, powierzyłem swoje życie Jezusowi, doświadczyłem takiego olbrzymiego pokoju. I wiesz, co się zmieniło? A mama zdziwiona otwiera szeroko oczy, mówi: nic, Staszek, nic się nie zmieniło. I to dało mu do myślenia. Mówi, no tak, zmieniło się, bo on się inaczej czuł. Zmieniło się, bo on odczuwał obecność Boga. Ale oczywiście to nie było tak do końca, że zupełnie nie zmieniły się pewne grzechy, o których mama nie wiedziała i lepiej, żeby nie wiedziała do dzisiaj. Natomiast on postanowił, okej, muszę inaczej odnosić się do mamy, zwrócić na to uwagę, muszę wypełniać swoje obowiązki. Po jakimś czasie jego mama przyszła też na spotkania modlitewne, na które chodził Staszek i sama tam się nawróciła i powiedziała tak: Staszek, ta rozmowa mnie zszokowała, bo ja naprawdę nie widziałam żadnej zmiany. Ale zobaczyłam, jak po tej rozmowie zaczęłeś się zmieniać i myślę, chyba Bóg naprawdę dla ciebie jest ważny i zaczęłam się nim interesować. I Duchu Święty, daj nam taką mądrość, daj nam takie rozeznanie, abyśmy wiedzieli, kiedy mamy mówić o Jezusie, a kiedy mamy świadczyć swoim życiem albo swoją modlitwą. Duchu Święty, Ty znasz najlepiej nas, ludzi, z którymi się spotykamy, okoliczności, w których jesteśmy. Udziel nam mądrości, a jednocześnie gorliwości. Amen. A jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.